Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym, ale za to bardzo ciekawym temacie. Mianowicie Rockstar, wydawca serii G T A, od ponad tygodnia milczał na wszystkich social mediach. I to mogłoby nie być jakimś fenomenem, gdyby nie to, że akurat ta firma znana jest z regularnego postowania na social mediach, szczególnie jeśli chodzi o ich ulubione do tego dni, czyli wtorki i czwartki. A w tym tygodniu nic. Zero. Ani na Instagramie, ani na X, ale za to na ich stronie też nic. Taka sytuacja miała już miejsce ponad rok temu, a dokładnie piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętacie, co wtedy wyszło? Nic innego jak pierwszy trailer G T A sześć. Ale co ciekawe, w ten dokładnie dzień zaczynał się nowy miesiąc premii i zniżek w Red Dead Online. Informacje o tym powinny znaleźć się na stronie Rockstara, jak to dzieje się co miesiąc. Ale jak się już pewnie domyślacie, na próżno ich tam szukać. Widzimy, że mamy tu wszystkie posty z comiesięcznych akcji w Red Deadzie, ale grudzień został pominięty. To tym bardziej dziwne, bo to był jeden z najważniejszych miesięcy w Red Dead Online, gdyż mieliśmy event świąteczny. Ten się oczywiście odbył w grze, ale Rockstar najwidoczniej uznał jednak, że nie zależy mu na przypominaniu o nim graczom, co najprawdopodobniej przełożyło się na mniejszą grywalność w tym okresie, niż gdyby to ogłosili. Więc co wpłynęło na decyzję Rockstara? Wydaje mi się, że mają oni pewną strategię polegającą na tworzeniu przestrzeni medialnej dla większych newsów. Podobnie było pod koniec dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to wychodziło Red Dead Redemption dwa. Wtedy tak samo jak teraz mieli swoje ciche dni, po czym wypuścili pierwszy trailer gry o Arturze Morganie. Tak więc teraz musimy sobie zadać pytanie. Czym spowodowana jest ta przerwa w aktywności Rockstar Games na mediach społecznościowych i ich stronie? Opcji mamy kilka. Pierwsza to taka, że po prostu sobie przez tydzień nic nie wrzucali. Ale patrząc na tak wielkie studio jak Rockstar Games, wydaje mi się to najmniej prawdopodobne. Druga to może być spowodowane ogromnymi pożarami w Los Angeles, mieście, na którym wzorowane prawie jeden do jeden jest Los Santos, znane nam z G T A pięć. Jak już pewnie wiecie, spłonęły całe dzielnice, a z domów pozostały ruiny i pył. Rockstarowi zdarzało się już reagować na wydarzenia z rzeczywistości w grze. Chociażby kiedy wybuchły zamieszki dotyczące B L M, Rockstar wrzucił następujący komunikat i poinformował o wyłączeniu serwerów na dwie godziny, by uczcić pamięć ofiar. Następnie przełożyli dodatek policyjny z tego samego powodu. No i możliwe, że Rockstar miało przygotowane materiały do publikacji na ten dzień, ale raczej nie byłoby dobrym pomysłem wypuszczanie ich na światło dzienne, gdyż do G T A Online dodany został nowy samochód o nazwie Vapid Firebolt A S P. No i sama nazwa nawiązująca do ognia nie byłaby zbyt miła wizerunkowi studia. Trzeci, wydaje mi się najciekawszy powód, może być taki, że szykuje nam się drugi zwiastun G T A sześć. Skąd to przypuszczenie? Po pierwsze, bo sytuacja wygląda podobnie jak w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy to został wydany zwiastun Red Deada dwa.
Po drugie, dlatego że Rockstar w końcu przerwał tę zmowę milczenia w firmie i opublikowali posta na X, na którym prezentuje nam się samochód do odebrania w subskrypcji G T A Plus. I czemu ten post miałby nam sugerować kolejny zwiastun? Przypatrzcie się dobrze. Widzicie te numerki po lewej stronie na kontenerze? Jeśli dodamy je sobie wszystkie, wychodzi nam liczba trzydzieści, co mogłoby sugerować trzydziestego stycznia. A pod numerkami mamy wyróżnioną cyfrę dwa, co oczywiście sugeruje drugi trailer. Lokacja ukazana na grafice pochodzi oczywiście z G T A pięć i znajdujące się w tle kontenery są poustawiane w identycznej kolejności, kiedy zdecydujemy się sprawdzić to w grze. Problem w tym, że ten najbliższy kontener z numerkami w grze nie istnieje, więc został dodany na potrzeby posta. Pamiętajmy, że Rockstar już kiedyś zrobił nam podobny numer z koszulką w G T A Online, na której nadrukował datę premiery pierwszego trailera do G T A sześć. Czy teraz ukazali datę drugiego? Czy znowu trolują, jak to już zrobili niedawno? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, pamiętajcie, by dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał, a ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na InfoGracz.